Witajcie, nazywam się Katarzyna Galewicz, jestem ekspertem do spraw kukurydzy w firmie Bayer. Dzisiaj jestem na polu w Sławkowie, Sławkowo jest koło Torunia. czternaście dni temu zostały tutaj zasiana kukurydza i ona już wschodzi. I wraz z nią na pewno wschodzą chwasty. I chciałam dzisiaj sprawdzić, co dalej. Na tym polu została zasiana kukurydza D K C trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt pięć. Jest to jedna z naszych najlepszych odmian hodowli Dekalb. Jest to kukurydza O V dwieście czterdzieści, polecana na ziarno. Ta kukurydza ma taką doskonałą cechę, że jest bardzo tolerancyjna na różne warunki uprawowe, czyli zarówno na glebach gorszych, na, jak i lepszych, w warunkach suszy, czyli okresowych niedoborów wody, zawsze świetnie się udaje. To jest stanowisko po burakach i ta właśnie odmiana na takim stanowisku może rzeczywiście okazać najwyższy potencjał plonowania, ale musimy ją bardzo dobrze ochronić. Główne zagrożenie dla kukurydzy to są chwasty. Idę teraz zobaczyć, co już skiełkowało i czym będę te chwasty zwalczać. Po siewie przygotowałam tutaj okno kontrolne, w którym jak pod inspektem widzę, jak rozwijają się chwasty. Dwa razy szybciej niż normalnie na polu. Mam tutaj już pełne spektrum chwastów, z którymi będzie konkurować kukurydza. Jest tutaj fiołek, rdesty, komosa, powój. Także już mogę myśleć, jakim produktem, jakim herbicydem będę je zwalczać. Chwasty, które rozpoznałam tutaj, nasuwają mi pierwszy wybór. Najlepiej zastosować Maister Power. Ten herbicyd świetnie poradzi sobie z gatunkami chwastów, które rozpoznałam na tym polu. Ale oprócz tych, które się pojawiły, zwalcza również chwasty prosowate, jak i perz. Standardowa dawka stosowania Maister Power na tego typu chwasty to jest jeden przecinek dwadzieścia pięć litra, a w przypadku perzu rekomenduję maksymalną dawkę półtora litra na hektar. Kukurydza jest w fazie, kiedy można zastosować Maister Power. Tutaj mam liścień, którego nie liczę, i dwa liście właściwe, jeden, dwa. Drugą opcją stosowania Meister Powera są dawki dzielone. Pierwszą dawkę zero przecinek siedemdziesiąt pięć litra należy zastosować w fazie dwóch trzech liści kukurydzy, a następnie po siedmiu do dziesięciu dniach drugą dawkę zero przecinek siedemdziesiąt pięć litra, jednakże nie później niż do ósmego liścia kukurydzy. Drugim wyborem na ten zestaw chwastów jest nowy herbicyd Capreno pięćset czterdzieści siedem S C. Środek zawiera dwie substancje aktywne o ró-, z różnych grup chemicznych o odmiennych mechanizmach działania. Jest to tembotrion i tienkarbazon metylu. Aby kukurydza była bezpieczna, środek zawiera również Safener, izoksadyfen etylowy. Właściwy termin stosowania Capreno przypada na fazę od trzech do pięciu liści kukurydzy. Zasadniczo Capreno zwalcza chwasty w fazie od dwóch do czterech liści. W przypadku chwastnicy jednostronnej jest to faza nawet do początku krzewienia. Zalecana dawka stosowania Capreno to jest od zero przecinek dwadzieścia dwa do zero przecinek dwadzieścia dziewięć litra na hektar.
Ja osobiście rekomenduję w takich warunkach dawkę zero przecinek dwadzieścia pięć litra na hektar. Natomiast w przypadku bardzo silnej presji chwastów lub na glebach ciężkich rekomenduję dawkę zero przecinek dwadzieścia dziewięć litra na hektar. Warunkiem skutecznego działania Capreno jest dodanie wspomagacza olejowego Mero osiemset czterdzieści dwa E C w ilości dwa litry na hektar. Cechą wyróżniającą Capreno w stosunku do innych obecnych na rynku herbicydów jest to, że jeżeli rolnik zauważy na swoim polu odporność na któryś z tych herbicydów, na Capreno takiej odporności nie ma. Wypróbujcie Capreno, na pewno zrobi swoje.